Granica polsko-białoruska i kwestia żołnierzy, którzy strzelali ostrzegawczo do grupy migrantów, która próbowała forsować tę granicę. No i Straż Graniczna zawiadomiła żandarmerię wojskową i ci żołnierze zostali wyprowadzeni w kajdankach. Reaguje wicepremier i minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz, że to nie może być tak, że żołnierze działając potem ponoszą takie konsekwencje. Zastanawiam się, czy nie za dużo jest tych służb, bo mamy tak policję, tak, te grupy do walki z tłumem, mamy Straż Graniczną i mamy kilka tysięcy żołnierzy na granicy, tak?
Dobrze, że pan premier Kosiniak-Kamysz reaguje, bo mnie ta sytuacja bulwersuje, muszę powiedzieć. Kompletnie nie rozumiem postępowania żandarmerii wojskowej, jest ono dla mnie nieakceptowalne i w ogóle nie ma dla niego miejsca. Jeżeli rzeczywiście sytuacja wygląda tak, jak jest opisywana, że żołnierze strzelali w powietrze i za to zostali zatrzymani, to to jest nieakceptowalne.
To doniesienia portalu Onet.
Nieakceptowalne.
No, strzelali ostrzegawczo, ale potem też mieli strzelać tak pod nogi, tak?
Tak jak mówię, to jest moim zdaniem nieakceptowalna sytuacja. My od wielu miesięcy obserwujemy to. Jeszcze jak byłem ministrem spraw wewnętrznych, obserwowaliśmy to, że te szturmujące grupy migrantów coraz mniej, bo w ogóle reagują na strzały ostrzegawcze, że są niejako przygotowani do tego, poinstruowani przez służby białoruskie, nie bójcie się, nawet jak strzelają w powietrze i tak wam nic nie zrobią, idźcie do przodu śmiało. Nasze wojsko musi na to reagować. I jeżeli to są strzały ostrzegawcze, nie wolno tych żołnierzy za to karać. Ci żołnierze wykonują swoją pracę, ci żołnierze wykonują swoje obowiązki. Granica musi być bezpieczna. No państwo, które nie broni swoich granic, to nie ma racji bytu po prostu. Więc państwo musi bronić swoich granic i będzie bronić swoich granic.
A pan mówi teraz o tych strzałach ostrzegawczych. A czy pan wyklucza taką możliwość, że wojsko zacznie strzelać do migrantów?
Na dziś wykluczam taką sytuację z jednego powodu, dlatego że wiem, że na miejscu dowódcy są osobami rozsądnymi. Wiedzą, że jeżeli coś takiego by się zdarzyło, to już jest taka eskalacja, która byłaby wykorzystywana przez służby białoruskie, aby być coraz większą i większą. Więc tak, na dziś wydaje mi się, że jest to niemożliwe. Natomiast proszę pamiętać, że są różnego rodzaju rozwiązania pośrednie. Dziś na przykład są kwestie, dziś Straż Graniczna używa gazu, ale w arsenale może być potencjalnie na przykład broń gładkolufowa, która przecież też to bardziej policyjne służby, ale jest cały szereg jeszcze środków, które można użyć.
Armatki wodne?
Na pewno Musimy patrzeć na tą sytuację na granicy bardzo, bardzo uważnie, ale i spokojnie i reagować na to, co robią białoruskie służby. Bo proszę pamiętać, że to nie jest tak, że ci migranci, czy że ci migranci piszą tą strategię, w jaki sposób się przedostają przez granicę, czy w jaki sposób, jakie środki do tego używają. Te scenariusze pisane są w Mińsku i w Moskwie.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej TOK FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.